Kościół ewangelicki w Rybnie, wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku, został oficjalnie przekazany katolikom. Po prawie stu sześćdziesięciu latach wyznawcy doktryny Marcina Lutra zadecydowali, że budynek świątyni lepiej będzie spełniał swoje przeznaczenie pod zarządem Kościoła katolickiego. Msza inauguracyjna odbyła się w ostatnią niedzielę listopada i przewodniczył jej ksiądz biskup Jacek Jezierski. W uroczystości wzięli udział duchowni, samorządowcy i licznie zgromadzeni mieszkańcy gminy Sorkwity.
Parafia Rybno mm, posiada kościółek, y, jest niewielki, dlatego też y, już od dawna tu były y, różnego rodzaju przymiarki, żeby y, także y, postarać się o, o to, aby ten kościół, y, który do, do dzisiaj jest kościołem ewangelickim, przed którym stoimy, y, służył także wspólnocie katolickiej. I dzisiaj właśnie jest ta chwila taka radosna dla naszej parafii, że możemy zgromadzić się na mszy świętej, której przewodniczył będzie ksiądz biskup Jacek Jezierski. Jest to uroczystość jakby taka inauguracyjna, która ma zapoczątkować, że będą mogli tu od dzisiaj już gromadzić się na mszy świętej katolicy, a także też nasi współbracia Kościoła Ewangelickiego Augsburskiego.
Co się stanie z dotychczasowym kościołem katolickim w Rybnie? Jak mówi proboszcz, będzie on nadal użytkowany.
Stary Kościół będzie służył dalej wspólnocie Kościoła Rzymskokatolickiego. Jeżeli będzie potrzeba, to będzie nawet można zorganizować tam ceremonie pogrzebowe, a także tymczasowo będziemy korzystali, dopóki ten kościół nie zostanie generalnie wyremontowany, bo jak widać są tutaj <laughs> bardzo duże zapotrzebowania, gdy chodzi o remont tego kościoła. Także tutaj mam nadzieję, że będziemy się starali jakoś doprowadzić ten kościół do normalnego stanu, żeby można było korzystać z niego jak najlepiej i najowocniej.
Mimo że Kościół ewangelicki oficjalnie przeszedł w posiadanie katolików, to wyznawcy Kościoła zreformowanego i tak będą mogli się w nim spotykać. Zostanie zawarta specjalna umowa określająca godziny nabożeństw katolików i ewangelików.
Wyśpiewać Jego Imię. Chcę chwalić Boga dziś z całego serca. Weselę się, Panie, w Tobie cieszę się. Alleluja. Weselę się, Panie, w Tobie cieszę się. Alleluja.